Jaka byłaby rola gazu wydobywanego z morza w zapewnieniu bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju?
Po pierwsze, skupiłbym się na tym, że morze pełni określoną bardzo istotną rolę w zapewnieniu bezpieczeństwa dostaw surowców o znaczeniu strategicznym. Po pierwsze, jest ono miejscem pozyskania, czyli wydobycia transportu surowca. Po drugie, właśnie morzem biegną ogromne arterie transportujące ten surowiec. Mam tu na myśli gazociągi podmorskie, a także nawodne linie komunikacyjne. My w Polsce zamykamy właściwie ten całościowo wspomniany przeze mnie proces, ponieważ na złożu B8 odbywa się pozyskanie surowca, dnem morskim do Władysławowa surowiec jest transportowany i dalej wpuszczany w system aż do konsumentów na końcu szlaku.
Ten gaz pozyskiwany z tego złoża B8, jaki może być to procent gazu, którego potrzebuje Polska?
To są niewielkie ilości, to jest około 250 milionów metrów sześciennych. Tym niemniej oczywiście ogromna rola terminala LNG w Świnoujściu, także zapowiedzi kolejnego terminala posadowionego najprawdopodobniej na wodach Zatoki Gdańskiej. Ja dokonałem takiego wariantowania i w określonych scenariuszach przewiduję możliwość sprowadzenia drogą morską, czyli bramą północną, nawet do 30 miliardów metrów sześciennych surowca w skali jednego roku.
Dziękujemy bardzo.